Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy słuchacze, witamy Was w dwudziestą ósmą niedzielę zwykłą. Dzisiaj chcemy posłuchać, co ma nam do powiedzenia w Słowie Życia nasz Pan Jezus Chrystus.
Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus w przypowieściach mówił do arcykapłanów i starszych ludu. Królestwo niebieskie podobne jest do króla, który wyprawił ucztę weselną swemu synowi. Posłał więc swoje sługi, żeby zaproszonych zwołali na ucztę, lecz ci nie chcieli przyjść. Posłał jeszcze raz inne sługi z poleceniem: powiedzcie zaproszonym, oto przygotowałem moją ucztę, woły i tuczne zwierzęta ubite i wszystko jest gotowe. Przyjdźcie na ucztę. Lecz oni zlekceważyli to i odeszli. Jeden na swoje pole, drugi do swego kupiectwa, a inni pochwycili jego sługi i znieważywszy, pozabijali. Na to król uniósł się gniewem, posłał swe wojska i kazał wytracić owych zabójców, a miasto ich spalić. Wtedy rzekł swoim sługom: uczta weselna wprawdzie jest gotowa, lecz zaproszeni nie byli jej godni. Idźcie więc na rozstajne drogi i zaproście na ucztę wszystkich, których spotkacie. Słudzy ci wyszli na drogi i sprowadzili wszystkich, których napotkali, złych i dobrych. I sala weselna zapełniła się biesiadnikami. Wszedł król, żeby się przypatrzyć biesiadnikom i zauważył tam człowieka nieubranego w strój weselny. Rzekł do niego: przyjacielu, jakże tu wszedłeś, nie mając stroju weselnego? Lecz on oniemiał. Wtedy król rzekł sługom: zwiążcie mu ręce i nogi i wyrzućcie go na zewnątrz ciemności. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Bo wielu jest powołanych, lecz mało wybranych.
Mm. <laughs> To ja myślę, że y, tutaj jest y, przykład tego, że Bóg w takiej swojej hojności zaprasza nas y, właśnie na, na ucztę w Królestwie Bożym, tak jak tutaj właśnie jest ta uczta królewska pokazana. Lecz nie zawsze gdzieś tam spotyka się z odpowiedzią ludzi na to, bo często ludzie gdzieś tam mają swoje jakieś tam błahe wymówki i skupiają się egoistycznie na tym, co jest tutaj na ziemi, niż na tym, co, co będzie później i nie ufają Panu Bogu.
A czym jest to uczta królestwa?
Myślę, że można to przyrównać nawet do tak prozaicznej, by się zdawało, rzeczy jak niedzielna msza święta, na którą też każdy przecież jest zaproszony, każdy może przyjść, ale niektórzy wolą robić inne rzeczy w tym czasie, jakieś właśnie swoje Swoje własne sprawy.
Fajnie, że mówisz prozaiczna, nie? Bo no właśnie wydaje nam się, że jest rutynowo, uczestniczymy, prozaiczna, jest zwykła, nudna, by ktoś powiedział, nie? A tymczasem właśnie czym jest ta msza?
No jest ucztą królewską.
Ale chyba nie do końca tak to postrzegamy, prawda? Że w tej codzienności ta msza jest tak czymś zwyczajnym,
Jest takim, czasem jest po prostu takim obowiązkiem, który trzeba odbębnić.
obowiązkiem.
Mhm. Tak samo jak modlit- modlitwa. Czasami się modlimy tak już o, z formułki i tak dalej, zapominamy o tym, że to jest jakby realna rozmowa z Panem Bogiem i jakby czasami tak tego nie postrzegamy.
Chociaż uporządkowane, no bo pewne formułki są, przepisy liturgiczne.
Mhm. No pewnie, no tak. Ale, ale jednak jakby czasami nie skupiamy się na tym, nie, nie skupiamy się nawet na tym, jakie słowa wypowiadamy, tylko po prostu już tak z pamięci.
No mnie bardzo ciekawi ten strój, w który trzeba się ubrać, prawda, żeby, żeby dobrze wyglądać na takiej uczcie weselnej. No bo wcześniej słyszymy, że Pan Bóg zaprasza złych i dobrych, nawet to jest najpierw złych, a później dobrych, nie? No to co oni, jaki oni mogą mieć strój, że weszli na tą, na to wesele i, i to się Panu Bogu podobało i wszystko było okej, a tutaj przychodzi ktoś, kto wydawałoby się, że, że no pasuje, a, a Pan Bóg mówi, że zupełnie nie o to chodzi. No i mi się wydaje, że tutaj, że tutaj ten strój to jest po prostu miłość. Że jak przychodzimy do Pana Boga, jak przychodzimy na mszę świętą, czy to jak ostatecznie nawiązujemy tutaj do Królestwa Bożego, to chodzi o to, żebyśmy byli ubrani w miłość, nie? Żebyśmy potrafili kochać. I tak Pan Bóg zaprasza złych, którzy nam się wydają, że, że się pogubili w życiu, że, że, że są na jakiejś niewłaściwej ścieżce, ale ostatecznie nauczyli się miłości i, i potrafią kochać drugiego człowieka, że oni ostatecznie pasują jednak do, do tego.
Ja bym nawet troszkę odwrócił to pojmowanie, bo mówisz o tym, co oni zrobili, jak zasłużyli, w sensie jak współpracowali z łaską Bożą, no właśnie, że nauczyli się miłości, a tutaj ten strój niektórzy komentatorzy przyrównują też do łaski uświęcającej. Jak mówimy o uczcie jako Eucharystii, to właśnie być godnie ubranym, być ubranym w przyjaźń z Bogiem, w łaskę uświęcającą, być przygotowanym, czyli być oczyszczonym, mieć oczyszczone serce, bo Eucharystia jest ucztą miłości. I kiedy człowiek tak lekceważąco, czyli może na przykład zaniedbuje sakrament pokuty przez wiele lat i mimo, że jest na tej mszy świętej prozaicznie, z przyzwyczajenia, tradycyjnie, może właśnie, może właśnie tak spełniając obowiązek, ale nie wchodzi w pełnię, To może właśnie okazuje też nawet Panu Bogu jakieś lekceważenie, albo nie do końca jest ubrany w tę szatę, nie do końca przystaje, nie do końca pasuje do uczty już zbawionych. No, może właśnie ta, ta łaska to jest przyjęcie Bożej miłości. Wtedy faktycznie wydaje się owoc.
Tak.
Możemy zaobserwować bardzo różną postawę tych ludzi na to zaproszenie, że niektórzy y, zajmują się czymś innym, y, idą do swojego kupiectwa czy rolnictwa, y, inni y, w ogóle tak bardzo y, makabrycznie traktują tych posłańców, bo ich y, mordują. Y, a jeszcze inni z późniejszego tekstu y, przychodzą z ulic, zaproszeni jako y, ci, którzy przychodzą za tych, którzy zrezygnowali w jakiś sposób.
Jaki jest tego wniosek?
To, że jest wiele dróg y, do y, zbawienia i Pan Bóg przez całe życie wysyła nam te y, zaproszenia i okazje do osiągnięcia zbawienia y, oraz to, że się różnimy i może dla jakby każdy potrzebuje jakiegoś innego y, zaproszenia i posłania jakoś inaczej. Y, każdy musi to sobie zinterpretować i posłuchać tego zaproszenia.
Wiecie, jakie mam przemyślenie do tego fragmentu? Że Pan Bóg w niebie na pewno nie będzie sam. Na pewno nie, nie jest już sam. Nie był nigdy sam właściwie, tak? Przed, nawet przed stworzeniem świata. Aniołowie, archaniołowie, wszystkie chóry zastępy, zastępy niebieskie, chóry anielskie. Wielu świętych. No i właśnie, i teraz my w tej historii, Pan Bóg nie będzie sam, ale Pan Bóg też, wysyłając zaproszenie, czeka na odpowiedź, ale ostatecznie nie zmusi nas do wejścia. Hmm? Czyli to jest coś, co możemy jednak utracić realnie, że Pan Bóg nie powie tak, że jednak wszyscy na końcu, no dobra, było jak było, to jest nieważne, zapraszam. No, chyba jednak nie, bo dzisiaj tak mi się wydaje, że wielu ludzi tak pojmuje, że ostatecznie i tak Pan Bóg wszystkich zbawi. Mamy do tego podstawę? No chyba nie, skoro Pan Jezus mówi tak, a nie inaczej w Ewangelii. Że jest zaproszenie raz i drugi, i trzeci? Nie, to nie. Jest wolność.
No, szatę trzeba nałożyć chociaż właśnie, no. Może to wcale nie być łatwe. I można pomylić szaty, nie? Jak ten człowiek, że ubrać się w coś, co, co wcale nie będzie dobre.
No właśnie.
I...
Też jeszcze kolejną postawą w odniesieniu właśnie do mojej wypowiedzi jest y, to przy, jakie potraktowanie tego y, zaproszenia, y, dążenie do tego y, zbawienia czy mszy świętej, y, chodzenie na nią, jak już wcześniej wspomnieliśmy, y, ale jakby takie brak większego zaangażowania, że jednak to robimy, chcemy to osiągnąć, ale jednak nie poświęcamy się temu całkowicie.
Z tą szatą to też może być tak, że my właśnie przybieramy jakąś maskę, którą wydaje nam się, że jesteśmy dobrzy, pokazujemy innym, że jakbyśmy byli dobrzy, tak naprawdę we wnętrzu jest coś, co, coś, co nie powinno tam być, nie?
Coś, co nas niszczy od wewnątrz, nie? Coś, co nas właśnie zabiera nam tą szatę. Szata generalnie, nawet ornat oznacza w liturgii, ornat oznacza też i szatę, szatę pewną godową, tak? To jest w liturgii mszy świętej. Kapłan zakłada, celebrant zakłada ornat po to, żeby po pierwsze pokazać, pokazać Chrystusa, ukryć siebie też jako człowieka, pokazać Chrystusa, ale z drugiej strony jest to też oznaka tej szaty godowej na uczcie. Nie? Po to mamy te różne takie inne style ubioru w czasie liturgii, a inny na co dzień, tak? No właśnie, jak wchodzimy na liturgię, to widzimy, że przynajmniej usługujący prezbiterium są inaczej ubrani niż na co dzień, nie? Są pewne szaty liturgiczne, żeby pokazać właśnie, no, pokazać doniosłość tego wydarzenia. Otrzymaj, otrzymaliśmy zaproszenie na ucztę weselną i otrzymujemy je wielokrotnie. Może czasami zapominamy o tym zaproszeniu, albo zapominamy o tym, że na wesele potrzebna jest inna uroczysta szata. Co jest tą szatą? Usłyszeliśmy w rozważaniu. Pamiętajcie, kochani, żeby nie rezygnować z tego pięknego ubioru, bo dress code jest ściśle określony na Eucharystii. Ten dress code duchowy. Korzystajmy często z sakramentu pokuty i pojednania dopóty, dopóki mamy taką potrzebę i możliwość. Wszystkiego dobrego, błogosławionego tygodnia. Szczęść Boże.